Elo, elo 320 widzowie i dzisiaj to będzie mój pierwszy poradnik na moim kanale i ten poradnik będzie robił, jak założyć skina w Minecraft. Będzie trzeba zrobić dwa rzeczy bardzo proste. Mój kolega się tego, więc pierwsze, co robimy, to wchodzimy w przeglądarkę. Nie. I wpisujemy Skindex. Skindex, wchodzimy w pierwszy link. Czekaj, dobra. I patrz, na tej stronie mamy przeróżne skiny. Bardzo różne. Tu się nie wyświetlają reklamy, bo mam bloka, ale nieważne. I tak, tutaj sobie po prostu wybieracie skiny, tu też macie strony na dole. Wybieracie sobie stronkę. Tu macie różne, na przykład ja wybiorę tego skina. Wybierzcie sobie tego skina, na przykład ja wybiorę tego. To jest skin. Jak macie już skina wybranego i ten, czekaj. Dobra. I patrzcie, widzowie. Czekaj, muszę. Jak macie już skina, tu macie przycisk download. Klikacie w to, aby pobrać skina. Jakby co, widzowie, to co się stało? Po prostu, jakby co to... Widzowie, ja mam antywirusa, więc nie pobiorę tego skina. Po prostu mój antywirus zareagował, że to jest groźne, ale jakie groźne, kurde, niech się, kurde... Dobra, ja nie mogę pobrać, klikacie download, tu gdzieś powinniście mieć to. I ten. Macie w pobrane. To po prostu macie. I teraz, ja tego skina nie pobiorę, bo mi antywirus, kurde, nawala. Teraz wchodzicie, tworzycie nową kartę i ten. Wpisujecie T-Launcher. T-Launcher wpisujecie i wchodzicie na pierwszą stronę. Teraz, jak macie tutaj tą stronkę, to tu, jak nie jesteście zarejestrowani czy zalogowani, to zarejestrujcie się czy zalogujcie tutaj. Jak już jesteście, to kliknijcie w te konto swoje. Teraz jesteście na waszej stronie i tu się wyświetla wasz skin. Tu możecie waszego skina pobrać, ale nie. Jak chcecie, w ogóle peleryny nie działają, więc nieważne. Coś nie chce się pobrać. Jak chcecie swojego skina dać, wczytać, tu klikacie prześlij skórkę to. Teraz wybieracie plik z komputera i wy pewnie będziecie mieć to w pobranych. Po prostu szukacie ten plik, na którym jest skin. Pewnie będziecie to w pobranych mieć. I już gdy macie tego skina, Czekaj, muszę znaleźć. O kurde. Gdy macie skina, wybieracie plik, to jest dla mnie mój plik i klikacie otwórz. Wybieracie skina z plikiem. I teraz wam się przesłał skin i tu już powinniście mieć skina przesłanego. No i to był koniec. Możecie sobie jeszcze odświeżyć stronę. I tyle, po prostu. Czyli spróbuję jeszcze raz pobrać skina. O, teraz mi pobrało, dobra. Po prostu tutaj ustawiacie skina i teraz, jak chcecie mieć tego skina, po prostu musicie zresetować Minecrafta i odpalić od nowa i prawdopodobnie już będziecie mieć tego skina i to był poradnik, jak pobrać skina. Na razie.